Dzień dobry, to ja, Red. E, Dziś powiemy trochę o resinie, czyli najbardziej denerwującej i znienawidzonej przez graczy mechanice, jaka jest w grze. Zapraszam. Wyobraźcie sobie taką sytuację. Wbijacie do Genshina, robicie daily, to co zawsze w sumie. Idziecie do swojej kasi odebrać swoje primogemy. Nagle orientujecie się, że macie sto sześćdziesiąt na sto sześćdziesiąt resinów. Co ja z tym zrobię? Dobra tam, skraftuję kondensy, jutro się będę martwił. Szybkim krokiem idziesz do craftingu i okazuje się, że... I co teraz? Część graczy oleje sprawę, po prostu wyjdzie, a inni w pośpiechu zrobią byle co, żeby tylko zbić resiny. I docieramy do sedna, czyli niezbijanie resinów. Spory błąd, którego lepiej nie popełniać. Resiny mają to do siebie, że nie da się ich nadrobić. W sensie, jeśli zrobimy sobie przerwę tydzień, miesiąc, rok, to wszystkie resiny, które straciliśmy podczas tej przerwy, przepadają na zawsze. Nie da się ich odzyskać. Tym oto sposobem MiHoYo zmusza nas do grania systematycznie, najlepiej codziennie. I w dzisiejszym filmie postaram się wam wyjaśnić, jak skutecznie i mądrze zużywać resiny. No, ale zanim przejdziemy dalej, zastanawiało was to kiedyś, czemu MiHoYo nie zwiększy limitu resinów? Albo czemu w ogóle ich nie usunie, żeby gracze mogli robić sobie co chcą? W końcu wtedy byłoby dużo więcej graczy online, wszyscy by grali, robili domeny, artefakty, maksowali postacie. Dużo więcej graczy, prawda? No właśnie, nie do końca. Jak to działa? Może weźmy jakiś przykład. Załóżmy, że mamy Raiden. Dopiero co ją dropliśmy. Ma level jeden i teraz chcemy ją wymaksować. Dać jej level dziewięćdziesiąty, dziesięć dziesięć talenty, jakąś super broń i idealne artefakty. No i teraz, nie mamy limitu resinów. Możemy sobie robić co chcemy, jak długo chcemy. I mamy wolny weekend. Nie ma szkoły, nie ma pracy, nie ma obowiązków, możemy sobie grać cały dzień. Jak myślicie, ile zajęłoby nam zrobienie tej Raidenki na full? No, no jeden dzień, no może dwa. No i wbijacie tę Raidenkę na full i co dalej? No, no, no nie ma co robić, no. Wy-, wyłączacie Genshina i nie gracie do momentu, kiedy dostaniecie następnej postaci. Ta gra znudziłaby się ekstremalnie szybko. No dobra, dobra, skoro nie można usunąć resinów, to może zwiększmy ilość do pięciuset, do trzystu, chociaż dwieście. No właśnie to też wszystko jest przemyślane. Czym więcej resinów mamy, tym szybciej progresujemy, tym szybciej ulepszamy postacie, tym szybciej robimy wszystko tak właściwie. Co za tym idzie, szybciej osiągamy swoje cele. A jeśli szybciej osiągamy cele i nie mamy po co grać, gra się nudzi. MiHoYo doskonale o tym wie, dlatego nic nie zrobi z resinami w najbliższym czasie, bo póki jest go mało, progresujemy powoli. Zbudowanie takiej raidenki może trwać miesiącami, zależy jakie dobre artefakty chcemy, co przekłada się na to, że gramy codziennie, zbijamy resiny i gramy, i gramy, i gramy. Jest to ruch psychologiczny i uzależnia nas od gry, powodując to, że musimy wbijać codziennie.
Ta mechanika ma swoje zalety i wady, jak zresztą wszystko. Każdy kij ma dwa końce. No ale dobra, przejdźmy do głównej części materiału, czyli co robić z resinami. Ale może najpierw powiedzmy sobie, na co możemy marnować te resiny. Dla starszych graczy to nie będzie nic odkrywczego, ale może jakiemuś nowemu graczowi się to przyda. Czyli tak, domeny, bossy i
Leyliny.
teoretycznie są jeszcze kamyki u kowala, ale to tak trochę jak licencja do Winrara, nie ma najmniejszego sensu. Stanowczo odradzam. Domenki mamy z artefaktami, talentami i rzeczami na bronie. Bossy mamy tygodniowe i te zwykłe na świecie. A chmurki mamy z morą i z książkami na expa. No to tak woli formalności. Związane z resiną są jeszcze dwa itemy, Condense i Fragile Resin. Ten pierwszy oszczędza nasz czas, pozwalając zrobić dwie domenki w czasie jednej. To znaczy, robimy jedną domenę, płacimy podwójnie, ale dostajemy podwójne nagrody. A ten drugi pozwala odładować nam sześćdziesiąt resinów, obojętnie kiedy chcemy. I teraz notka dla nowych graczy w sprawie tego Fragile Resina, którego dostaje się na początku gry bardzo dużo, ale tylko na początku i szybko dopływ Fragile Resina się kończy i potem jest go jak wody na pustyni, czyli niewiele. Oznacza to mniej więcej tyle, że nie używajcie Fragile Resinów od razu jak go dostaniecie, tylko poczekajcie. A na co poczekajcie? A na czterdziestym piątym poziomie szczęścia. Bo na czterdziestym piątym poziomie dopiero gra nabiera rozpędu i wtedy zaczyna się coś dziać. Skoro już wszystko wiecie o resinach, teraz przydałoby się wiedzieć w końcu, jak go skutecznie wykorzystywać. No dobrze, zacznijmy sobie od samego początku, czyli od nowych graczy, od, od pierwszego era do czterdziestego piątego. Co taki gracz ma robić z resinem? Po pierwsze, skip artefakty. Naprawdę, artefakty przed czterdziestym piątym A R-em nie ma sensu farmić. No to nie macie gwarantowanego złotego artefaktu, a tylko złote artefakty odgrywają jakąkolwiek rolę w tej grze. Po drugie, skupiasz się na levelowaniu postaci i broni, którą ta postać posiada. Czyli wchodzisz sobie w swoją ulubioną postać, którą grasz najwięcej. Patrzysz na Ascent. Hmm, potrzeba tego czegoś, gdzie to można ogarnąć? Aha, z tego bossa. Idziesz po tego bossa, zabijasz go i odbierasz nagrodę. Sytuacja staje się śmieszna, kiedy masz postać z Inazumy, nie wiem, dropłeś Ito na levelu dwudziestym, albo akurat jest banner, więc dropłeś Yoimiję i okazuje się, że nie masz jak ogarnąć rzeczy z bossa, bo Inazuma jest od trzydziestego A R, a ty masz dopiero dwudziesty. No w takiej sytuacji to masz przypał, no nic się z tym nie da zrobić, no musisz levelować. Main D P S-a koniecznie leveluj na maksymalny dostępny level. Czy masz na przykład A R trzydzieści, to upewnij się, że masz trzecią gwiazdkę i level sześćdziesiąty na twoim main D P S-ie. Bo to jest najważniejsze na początku. To naprawdę szkoda by było mieć A R pięćdziesiąt pięć i postacie main D P S na levelu sześćdziesiątym czy siedemdziesiątym. No i teraz bronie. Bronie są tak samo ważne jak postać. Spotykałem się z ocenkami kont na moim streamie, gdzie osoba miała dziewięćdziesiąty level postaci, wszystkie pięknie artefakty, A broń level siedemdziesiąt. Ja się tak pytam, no czemu ta broń siedemdziesiąt? A nie wiem, tak wyszło. Dlatego koniecznie też leveluj broń. Broń levelujesz tak samo jak postać, z tą różnicą, że daną rzecz na broń masz w konkretny dzień tygodnia. Musisz sobie sprawdzić. Wejdź sobie w broń, przedmiot i sprawdzić, w który dzień tygodnia dany item leci. I w ten konkretny dzień zmarnuj wszystkie resiny na broń. No i jak już postać jest max, broń jest max, to talenty. Talenty też by się przydało zrobić konkretnie, sprawdzić jak, z jakich talentów postać korzysta najbardziej i po prostu to wylewelować, żeby to było. Cofnijmy się do historyjki z początku. Nasz nowy gracz nie wie, co zrobić z resinami, przypomina sobie ten filmik i sprawdza, aha, mój main D P S ma już nową gwiazdkę, mogę wylewelować, potrzebuję zabić pyrokwiatka jeszcze trzy razy. A, to idę. Bo nie wiem, a mój Diluc ma broń level czterdziesty, przydałoby się ją podbić. A może talenty ma dwa, dwa, jeden, to, to też przydało się trochę podbić. No dobra, ale co się tak właściwie zmienia na tym czterdziestym piątym? Bo ciągle gadam o tym czterdziestym piątym, czterdziestym piątym, a co się tak właściwie zmienia? A do, dochodzą jeszcze artefakty. W sensie musimy dalej levelować postacie, dalej farmić na bronie, dalej farmić na talenty i jeszcze mamy artefakty do tego, które zajmują tak właściwie najwięcej. W międzyczasie może nam braknąć mory i książeczek na expa, co się często zdarza. Więc Resin będzie musiał też pójść na to. Pamiętacie, jak mówiłem, że zbudowanie rejdenki może zająć kilka miesięcy? A no właśnie. A jak jeszcze robisz sobie przerwy, czyli grasz na przykład tylko w weekendy, to tą rejdenkę będziesz budował rok. Artefakty to jest najbardziej złożony temat w Genshinie. Zrobiłem taki z podstawami, podstawami podstaw. E, już jest na kanale pierwszy filmik. Polecam wbić, jeśli jesteś nowym graczem. I zwyczajnie sobie go obejrzeć, żeby wiedzieć, o co chodzi z tymi artefaktami. No, to w sumie wszystko. Prosty temat, nie? Na koniec wam jeszcze sprzedam trzy tipy, z których korzystam i które są naprawdę przydatne. Gdy nie macie pomysłu, co zrobić z resinami, albo się śpieszycie i nie macie czasu sprawdzać, co, czego potrzebujecie, zróbcie sobie morę. Zróbcie morę po prostu cztery razy, bo mora jest tak uniwersalna i na każdym etapie gry jest potrzebna. Na pewno to nie będzie stracony resin i kiedyś z tej mory skorzystacie. Jak nie prędzej, to później. No jak macie dużo mory, to zróbcie sobie książki. To samo i też się kiedyś przyda. Drugim przydatnym tipem, a dokładnie nawykiem, jest to, żeby zawsze jak wbijacie do Genshina pierwsze robić daily, a zaraz później resin. Nie robić czegoś takiego, że a teraz sobie pobiegam po mapie albo zrobię jakiegoś questa, a później spalę ten resin. Bo później i tak ci się nie będzie chciało, a nie daj Boże zapomnisz, albo z lenistwa olejesz sprawę. Szkoda. Misję, eksploracja może zaczekać, a resin nie może zaczekać. Trzeci tip to farmienie z wyprzedzeniem, czyli wiecie, że będziecie mieli Childa, macie go gwarantowanego, macie odłożone sto dwadzieścia wish, jeszcze zabierzecie, na sto procent będziecie mieli Childa. Możecie pozbierać i nafarmić rzeczy, talenty, broń i ogólnie wszystko, zanim wejdzie do gry. Czyli zmarnować resin na niego, jeszcze go nie mając. Niby oczywiste, jednak ludzie o tym zapominają. Ale pamiętajcie, róbcie tak tylko wtedy, jeśli macie jakąś postać stuprocentową. Nie ryzykujcie, jeśli macie na przykład pięćdziesiąt na pięćdziesiąt i jest ryzyko, że go nie dostaniecie, tego Childa.
Lub jakiejkolwiek innej postaci. No, to chyba byłoby na tyle. Teraz już wiesz, jak spalać resin skutecznie, z głową i żeby się nie marnował. Jak masz jeszcze jakieś pytania lub chcesz miło spędzić czas, to chodź na stream. No, no chodź, no. Nie daj się prosić. To ja lecę. Pozdrawiam.